Hejka widzowie, jesteśmy tutaj. Udało mi się przejść od ostatnio i chyba mi się odlagowało. Zaraz to sprawdzimy, bo tutaj jest <laughs> jajko ukryte także. Dobra, odlagowało mi się, więc będzie dzisiaj łatwiej i szybciej.
You found mailbox egg.
To fajny dom, jestem pewien, że zgubiłem tutaj kilka jaj. To jest domek z Piggy. To jest domek z Piggy. <laughs> Tylko troszeczkę zmieniony. Dosłownie. 112 jaj potrzebujemy, żeby przejść dalej. Tu jeszcze dwa jajka, nie no, zbieramy. Tutaj zielono. No, troszeczkę zmieniony. Jezu. No przejdź! Aż takie trudne! Okej, jesteśmy tu. Te drzwi nas zaprowadzą do piwnicy. Jajko w pralce. Dosłownie Piggy.
You found basement egg.
I jajko w piwnicy. Widzimy poza mapą, jak jest wszystko ładnie, pięknie. Tutaj nie ma garażu. Okej. Po tej serii gier nagramy widzowie FNAFa 1, bo jednak wygrał. Nie oszukujmy się, tu pewnie będą dwa odcinki, czy trzy maksymalnie z FNAFa 1, a minimalnie jeden, <laughs> więc po tym, jak wam podesłałem tego, ja nie wiem, czy wy mi to zaliczycie jako specjal na 100 subów, czy na 120, czy na więcej, więc no opóźniłem się z tym, dlatego że mam dużo akurat gier do nagrania jeszcze ten FNAF. Akurat dużo.
You found upstairs egg.
No i będę tak to nagrywał, że na zmianę, że raz tą grę, co wam podesłałem, nie powiem jej nazwy. Kusi mnie? Nie powiem. Nie powiem. Niespodzianka. Chyba że ktoś wie. Jeśli ktoś wie, no to wie. Po prostu. To dokąd prowadziły tamte drzwi? Okej. Dziwne. Ej, tutaj już jest ciężej z jajkami. Nie mogę <laughs> znaleźć tych jajek bez kitu. Gadam tam, gadam tak. Pewnie ominąłem już z 20 jaj.
O.
You found backyard egg.
Jajko na podwórku. Choćby, no nie no, w sumie było już jajko w studni, więc drugie takie same jajko. Okej.
You found checkered egg.
No i okazało się, że wczoraj jak patrzyłem, no to jednak problem z internetem. No i ten internet no, dosyć dużo przeszkadzał w tej grze. Nie wiem, główny materiał to był chyba przechodzenie tych kilku etapów.
You found foil egg.
Stamtąd to było, tam była pizzeria, FNAFa. No, to tak przechodziliśmy. Tutaj nie byliśmy, to pewnie będą nowe mapy. Czyli co? To dwie mapy? I to już jest koniec, co nie? Czy coś tam jest? Czyli dzisiaj już ukończymy tą grę. Ja już wziąłem. Już zebrałem foil egg. Ui. Może po tej stronie coś będzie? Nie ma. Tu coś jest.
You found buried egg.
Zakopane jajko. To jajko ewidentnie było w Zakopanem. To wziąłem. To ja nie wiem, gdzie jeszcze mogą być jajka. Mega mało pewnie. Cukierka, jajka, jajka VIP, śnieżne jajka, cukierka, jajka i domowe jajka. To ile? Jajko na górze to trzy nam zostało, czy jednak wyrzuć jajko? W śmietniku jajko nośne. Jajko tunelowe. W tym tunelu? W tym tunelu? Czy w innym? Wyrzuć jajko tunelowe, jajko. Ale gdzie był tunel? Nie wiem. Wyrzuć jajko. Polskie tłumaczenie XD. Tutaj nie było żadnego. Może tu. Co tu jest? Co tam jest takiego? Nie wiem. Czy na drugim piętrze ani jednego jajka nie było? Nie wierzę.
Nie wierzę. Było pewnie jakieś, tylko przegapiłem jak zawsze. Jak w takim kąciku, gdzie nie ma zlewu. Nie wiem, możemy pójść, tylko sprawdzimy dokładnie. Tutaj wszystko. Ładnie, pięknie. Tutaj gdzieś? Tam było jakieś takie dziwne. Czy kamera mi się tam uda jakoś? Nie. Tutaj było jajko, ja to wziąłem. Tam nie było jajka. Poczekajcie, bo to też jest zielone. Może mi się tam to pomyliło z tym. Ha? Nie, pewnie nie. Tylko sprawdzę ściany dokładnie. Bo nie ufam już takim grom. Raz mnie oszukali tak w takiej grze, że... Znaczy ja sam siebie <laughs> oszukałem. Dobra, no to chodźmy dalej. Może gdzieś za szopą? To idziemy dalej. Jeśli przegapiłem jakieś jajko, a wy je widzieliście, napiszcie w komentarzu, gdzie było. Słodyczy. Tunel warp otworzy się za 60 sekund. Czemu nie skorzystać? <laughs> Zobaczymy, co to jest. Czy tutaj będzie jakieś, w międzyczasie znajdziemy jakieś jajko? Tam jest. To szybko. Bo nie wiem, może ten tunel się otwiera raz na dzień, czy...
You found Candy Tree Egg.
Candy Trick! Gdzieś w okolicy tego portala poszukam. O. Tam pewnie się w ogóle nie da przejść. Za 19, 18, 7, 16, 15. Tam było? Jezus Maria. Jeszcze jest otwarty, no to... Czyli nie można tam tego dotknąć.
Okej, jestem słaby w parkurze, ale sobie pojaradziłem.
You found warp tunnel egg.
I wróćmy się po to jajko. No bo nie, bym nie wskoczył normalnie na ten samochodzik i bym tam nie doskoczył. Normalnie bym tego nie zrobił.
You found shed egg.
To było wyrzuć jajko. Mi się kojarzyło coś ze śmietnikiem, a nie z takim czymś. No, ale okej. Myśleli, że to będzie nie... No to jest kola, okej. Dobra, już nic.
You found soda egg.
Jajko soda. To jest Coca-Cola. Okej. Wszędzie mogą być jajka. Tu jest na przykład.
You found gumdrop egg.
Najgorsze są te etapy, gdzie oni stawiają giga dużo, giga dużo takich obiektów. I przez co zauważyć jajko jest bardzo trudno. No i potem nie mam. Tutaj byliśmy. Nie wiem, gdzie jeszcze jajko może być. No nie ma. Ja wziąłem domowe jajka cukier. Uzbierałem wszystkie. Nie ma tutaj ani jedno. Nieważne. Jeszcze jedno.
You found floating egg.
Uzbierałem wszystkie. Pływające jajko? One pływało? Co? Dziwne.
You found ice letter egg.
Ice ladder egg. A to dzięki.
Tych etapów nie było. Ten i tamtego nie było. To są nowe etapy. Przysięgam, bo pamiętam. Pamiętam, bo przysięgam. Nie było takich. To są pewnie te nowe etapy, które zostały dodane w tym roku.
You found ice shelf egg.
Więc dlatego się to nazywa Epic Hunt 2024. A nie 2022. Nie było edycji 2023, a myślałam, że będzie. Pik. I już.
You found ice fishing egg.
Jajko rybackie? Te nazwy są coraz dziwniejsze. Jeśli jest tobie zimno, no to sobie ubierz coś lub pójdź do tamtej chatki. Cudnie, tam było ciepło, a tutaj jest zimno.
You found cold egg.
Zimne jajko. No, na tej mapie są łatwiej dostępne jajka.
You found under a rock egg.
Śnieżne jajka, jeszcze 5. Tam pewnie będzie jeszcze jakieś. Tutaj jest jedno, na dachu pewnie tam gdzieś też będzie jeszcze jedno.
You found cabin egg.
Kabinek. Okej, tak tutaj można sobie zmienić koszyczki. A tak, zakończyłem grę. <laughs> Sobie wezmę ten króliczek. No. Pewnie tutaj gdzieś jest jajko, nie wiem, ciepłe jajko, jak się włączy ognisko czy coś. Właśnie. Co jest? Ej, to jest sekundowe. Okej, już. Dzięki.
You found melted snowman egg.
3 jajka. Tutaj na środku będzie jedno. Ale podpowiedzi teraz nie ma. Zobaczcie. Bo tutaj blokowe. Blokowe. No, wtedy mi się tak lagowało, że ja nie mogłem podnieść po prostu ich. Jaka karnawałowe, jaka obby. Nie wiem, nie ma już podpowiedzi? No, okej.
Były podpowiedzi. Chyba że teraz ja ich nie mam włączonych. Nie wiem. Może zrobili update, że podpowiedzi są płatne robuxy. Tym razem to ja na serio nie wiem, gdzie będą mogły być. Ale o jedno jajko więcej niż nas prosił. I co? Zakończyliśmy grę! Jej! No i wszystko. House Snow. Winner. Jest. 267. Najlepsi łowcy jaj. Czy tam coś tam coś? No i wszystko. Cała gra ukończona. Tylko Point Stages. VIP. VIP 300 robuxów. Chyba ciebie głowa boli. I to wszystko. XD, taka mała farma. Ja bym wolał się wrócić tam, szczerze mówiąc. <laughs> Ja tak mogę cały czas? Zbugowane. Jak się skończy pewnie muzyka, będę mógł jeszcze raz. Dziwny jesteś, wiesz? Dobra, mam nadzieję, że wam się gierka spodobała, te trzy odcineczki. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i subika. Papatki! Remi. O, okej. Papatki!